Tak, wczoraj e, rozpoczęliśmy memoriał prologiem wieczornym, bardzo medialnym dla kibiców, dla sponsorów. E, no pierwsze koty za płoty, pierwszy start takim szybkim samochodem, jakim jest Honda Civic V T I. Popełniliśmy kilka błędów. Dzisiaj e, mamy nadzieję, że się tego ustrzeżemy. E, pojedziemy pewnie bardziej widowiskowo, no jest mokro, można, można troszeczkę więcej poszaleć. E, jako tako start oceniamy bardzo dobry pomimo tych błędów, ale myślę, że dzisiaj będzie jeszcze lepiej.
Yy, powiedz coś o samochodzie nowym jako tako dla ciebie.
E, jest to samochód Honda Civic V T I przygotowana w grupie N. E, wypożyczony od mojego kolegi, którym startowałem w Mistrzostwach Śląska, którym z-, razem zdobyliśmy, e, wicemistrzostwo podwójne. Ja jako pilot, on jako kierowca. Bardzo mu serdecznie dziękuję z tego miejsca za użyczenie, użyczenie tak świetnego samochodu.
Nie, mają tylko, mają tylko wykorzystać jeden z tych czterech.
Tak, dzięki naszym sponsorom mamy możliwość uczestnictwa co jak co roku na memoriale u nas w Wieliczce. Mamy to taki domowy rajd. Jesteśmy z okolic z gminy Wieliczka. E, także bardzo się cieszymy, że mogliśmy wystartować. No dzisiaj mega jesteśmy zadowoleni. Dziękujemy wszystkim sponsorom, wszystkim mechanikom za przygotowanie. Dla Michała Dudy, który nam podstawił samochód. E,
No właśnie, opowiedz może o samochodzie, bo jeździłeś do tej pory Peugeotem dwieście sześć, zmiana na Hondę. E, jakie różnice między tymi dwoma autami i które auto jest w praktyce szybsze?
tak, jeździłem rok temu Peugeotem dwieście sześć X S, też podobnej specyfikacji co Honda. Też pojemność jeden sześć. No to jest Honda Civic V T I, e, także o wiele szybciejsze auto na krótszej skrzyni ze szperą. E, także no, po wyniku widać, że dzisiaj było, było bardzo szybko.
Drugie mamy w klasie, także jesteśmy mega zadowoleni. Jeszcze raz dzięki, dzięki wszystkim za dzisiejszy start. Dzięki.
Miejsce, miejsce drugie. Rafał Ślęczka i Grzesiek Ślęczka. Rafał i Grzesiek, chodźcie do nas. Tych dłoni do uściśnięcia będzie bardzo, bardzo dużo. I miejsce pierwsze. Zostali? I miejsce pierwsze Grzegorz Świątecki, Maciej Miklaszewski. Jechali Citroenem C dwa. Rafał z Grześkiem Hondą Civic, a y, Michał i Łukasz, których nie ma, Citroenem Saxo V T S. We are the champions dla mistrzów w klasie do tysiąca sześciuset centymetrów. Nie uciekajcie, to hymn dla was i czas dla fotoreporterów. Klasa druga to samochody o pojemności silnika do dwóch tysięcy.